Kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałam zrobić Wam rozkład na pytanie, czy on, ona do nas wróci, odezwie się, nawiąże z Wami kontakt. Także prosiłabym, abyście skupili się na Waszym pytaniu, na osobie, której to pytanie się tyczy. Karty podzielimy na trzy grupy. Jedna z grup będzie odznaczona ametystem, druga kwarcem różowym, a trzecia kryształem górskim. Także możecie wybrać po prostu kamień, który do Was bardziej przemawia, ale proszę skupić się na pytaniu, na kartach i na danej osobie. Tu mamy pierwszą grupę, odznaczamy ją ametystem. Druga grupa to kwarc różowy. I trzecia grupa to jest kryształ górski. Proszę skupcie się na kartach, które z kart do Was po prostu bardziej tutaj przemawiają. Ja dziękuję Wam wszystkim za lajki, za subskrypcję. Mam nadzieję, że nadal będziecie subskrybować mój kanał. Jeśli macie jakieś pytania do kart, chcielibyście tutaj właśnie rozkładów, zapraszam, abyście wpisywali pod filmikiem w komentarzach pytania, czy może po prostu chcecie o coś zapytać, macie jakiś pomysł na filmik. Tak więc jak najbardziej możecie to wszystko wpisywać w komentarzach pod filmem. Dobrze, ja przejdę do omawiania kart. Jeśli nie wystarczyło Wam czasu, to po prostu zatrzymajcie filmik i skupcie się. Ja zacznę od ametystu.
Mam nadzieję, że to jest dobrze widoczne. I teraz mamy pytanie, czy ten ktoś się do nas odezwie. Ja ogólnie mam takie wrażenie, jakby osoba, o którą pytacie, tak naprawdę była w związku, a Was traktuje jako po prostu na pozycji kochanki. I gdzieś tu możecie nawet jakby przejawiać coś takiego, że próbujecie tą osobę osaczyć, spętać, tak? Jakby zmusić do tego kontaktu. Także no, ona może się czuć przeciążona, tak? Gdzieś tutaj waszym zachowaniem. Ale ogólnie mam wrażenie, że to jest właśnie relacja lub była relacja, gdzie nie byliście jako osoba do związku, ktoś do związku, raczej ktoś na luźną, niezobowiązującą relację. I ta osoba może mieć już po prostu, posiadać dom, rodzinę lub mieć to w zamiarze. Czy się odezwie? Tak, odezwie się jak najbardziej. Tylko radziłabym się tutaj zastanowić, czy to ma sens. No chyba, że chcecie, oczywiście, że tak. No jeśli chcecie tutaj i to jest taka właśnie relacja i ona Wam odpowiada, jak najbardziej tutaj możecie podjąć jakby dalszą znajomość. Jeśli natomiast nie, chcielibyście stałego związku i nie odpowiada Wam gdzieś bycie roli kochanki, kochanka, no to tu się zastanówcie, czy warto. <clears throat> Czy warto w to wchodzić i czy warto sobie na to tracić czas. No szczerze mówiąc, wszystko zależy od Was, od tego, czego w życiu szukacie i czego oczekujecie. Następna to jest kwarc różowy. <clears throat> Kwarc różowy i tu osoby, które właśnie wybrały kwarc różowy. Tu odnoszę wrażenie, że tak naprawdę ta relacja się zakończyła. Być może coś się wydarzyło, o czym nie wiecie. Być może ta druga osoba kogoś po prostu ma. W każdym bądź razie myślę, że nastąpiło takie zerwanie całkowite. Jeśli tu kobitki pytają mnie, to uważam, że wy zostałyście z tymi swoimi uczuciami, marzeniami, tak? I gdzieś taką wiarą w to, że ta osoba po prostu pewnego dnia stanie u drzwi waszych. Ale osobiście twierdzę, że tak się nie stanie. Uważajcie, abyście się nie rozbiły tylko o waszą wiarę.
A dlatego, że pomimo to, że kapłan tutaj jest pozytywną kartą, jednak uważam, że ta relacja dobiegła końca i ten ktoś z Wami po prostu nie chce być, nie chce z Wami utrzymywać żadnych tutaj stosunków, znajomości. A to wszystko to są Wasze pobożne życzenia. Także warto byłoby się zastanowić, czy dalej w to iść, czy dalej się łudzić, że ten ktoś może gdzieś tu wrócić i się odezwać. <clears throat> Jeśli chodzi o panów, jeśli panowie tutaj zadają pytanie, czy ta kobitka się odezwie, to też uważam, że nie. Myślę, że ona jest zmęczona, że ona też podjęła decyzję o tym, że należy to zakończyć. Być może tu są też związki małżeńskie, które będą dobiegały gdzieś tam końca lub się zakończyły. I tu nie zostało nic do zrobienia, a tak naprawdę się coś powaliło. Koniec, kropka. I trzecia grupa osób z kryształem górskim. Tak, i osoby, które tu pytają się, czy ten ktoś jak się tam Wam odezwie. Jak najbardziej tak. Jeśli Panie pytają o panów, no to tutaj jesteście postrzegane, Wy się w ogóle im podobacie, tak? Jako kobiety, kobiety zaradne. Ja mam wrażenie, że albo ten ktoś czeka gdzieś tam, i aż Wy dokonacie zmian w sobie, lub on dokonuje jakichś zmian, które pozwolą mu jakby nawiązać z Wami ponownie kontakt, ponownie relacje. Mam też wrażenie, że ta osoba troszkę Wami manipuluje. Może być takim czarusiem, który w jakiś sposób próbuje Wami manipulować. No nie powiem, że to by była aż jakaś tam zła manipulacja, tak? Bo są manipulacje takie i takie. Ja wiem, że manipulacja to manipulacja, koniec, kropka, ale to tak nie jest. Czasami manipulujemy <laughs> kimś dla jego dobra, po prostu. Nie mamy nic złego na myśli. Jeśli tu pytają panowie, czy ta kobieta się odezwie, to ja bym miała takie wrażenie, że to ona czeka na zmiany, że to ona czeka na zmiany i ona czeka na ruch. Także tutaj nie sądzę, aby ona się pierwsza odezwała. Raczej gdzieś tu będzie czekała na ten ruch ze strony tego pana po prostu, tak? Także no, jeśli panowie coś tam macie, to po prostu działajcie. A paniom pozostaje cierpliwie czekać. Ja myślę, że pan, o którym myślicie, po prostu do Was się odezwie.
Dobrze, to by było na tyle. Nie będę nagrywała wszystko w jednym filmiku, bo to później jest za dużo, za dużo słuchania. Także nagram Wam po prostu drugi filmik na pytanie, co ten Wasz tam pan, pani do Was czuje. Także w tej chwili Wam dziękuję i do usłyszenia.